Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy nad morze, bo ma być 30 stopni w Holandii i korzystamy. Ej, nie no, ten lodzik to jest sztos.
I jest tanie ogólnie. No te pastelowe też są ładne. Dzisiaj jestem totalną dętką, słuchajcie. Dostałam okres i tak naprawdę po pracy od razu położyłam się <laughs> spać i wykąpałam się niedawno. Mamy godzinę już jakoś 19. I ostatnio staram się jakoś bardziej odpoczywać. Rozmawiałam też na ten temat z moją terapeutką, że ja mam problem z odpoczywaniem. Problem ze zrelaksowaniem się z tego względu, że ja zawsze jestem w biegu i zawsze chcę coś robić, chcę być produktywna. I to jest taka jedna z moich wad, bo ciężko mi jest odpoczywać i czasami, gdy czuję się zmuszona, żeby odpocząć, to wpadam w taką lekką frustrację, już taki niepokój, że o Boże, jestem nieproduktywna. I takie zwolnienie czasami naprawdę bardzo pomaga. Także dzisiaj po prostu stwierdziłam, że mam taki chill day, mamy piątek, co prawda jeszcze jutro do pracy, ale stwierdziłam, że dzisiaj po prostu będę sobie chillowała w dresie, bez make-upu, robię sobie właśnie leczo, właściwie takie ala leczo, bo bez kiełbasy, bo nie miałam po prostu. Także dodałam sobie tam warzywka, sosik, wszystko ładnie zagotowałam, bataty. Po prostu warzywa, można powiedzieć, z sosem, bo mamy bataty, cukinię, bakłażana, cebulę, marchewkę, paprykę. I swoją drogą, słuchajcie, Kupiłam w Lidlu 3 papryczki, miały być sweet, hot i spicy i nie wiem, którą ja spróbowałam, ale dosłownie po niej przez 15 minut tak mi łzy ciekły, tak mi bolało gardło, że aż mi moje usta spuchły. Słuchajcie. I teraz do teraz mam trochę większe. Nie dałam rady wrzucić <laughs> tego do tego jedzenia, bo bym chyba padła całkiem. I tak, odnosząc się właśnie jeszcze do tego bycia produktywnym, to uwierzcie mi, że czasami warto zrobić sobie taki odpoczynek, chill i się tak zregenerować, bo wtedy naprawdę człowiek może dostać takiej nowej energii. I nawet dostałam takie zadanie od mojej terapeutki, żeby wziąć sobie kubek herbaty i po prostu cieszyć się tą chwilą picia tej herbaty, bo często robimy wszystko tak z automatu, na przykład wstajemy rano, robimy jakąś taką swoją rutynę i po prostu warto czasami się zatrzymać i właśnie na przykładzie tej herbaty Wam powiem, tak jak powiedziała mi ona, że warto po prostu wziąć sobie ten kubek ciepłej herbaty, potrzymać ją w dłoniach, spróbować, zobaczyć, jak smakuje, skupić się po prostu na tym momencie, w którym jesteśmy tu i teraz i spróbować się cieszyć z takich drobnych rzeczy, które mogą sprawić, że będziemy bardziej pozytywnie oddziaływać. Ja też właśnie w ostatnim czasie stwierdziłam, że chcę zrobić coś takiego dla siebie, żeby też po prostu czuć się lepiej. Więc tak jak Wam wspominałam, kupiłam sobie kwiaty, które pięknie mi tutaj rozkwitają. Ponadto kupiłam przepiękną świeczkę w Action, którą naprawdę mogę Wam polecić, bo pachnie przepięknie. Co prawda na pierwszy rzut oka, gdy mamy ją w dłoniach i możemy sobie ją powąchać tak bez zapalania, to ona nie ma jakiegoś bardzo mocnego zapachu, ale po zapaleniu naprawdę daje taki lekki i przyjemny zapach. Nie jest to jakiś bardzo intensywny, ale taki naprawdę przyjemny, relaksujący można by powiedzieć. Bo ostatnio właśnie byłam w Action i kupowałam prezent dla mojego taty na dzień taty, coś tam patrzyłam właśnie też za jakąś świeczką i właśnie przy okazji wzięłam sobie, także pokażę Wam, jak ona wygląda. Ja już sobie ją co prawda zapalałam. Wzięłam mu inny zapach, a ja wzięłam ostatnią, co prawda ona była tutaj już lekko zdarta, ale stwierdziłam, że mi to nie przeszkadza, bo właśnie ta była taka najbardziej polecana, bo uważam, że ona jest w ogóle bardzo estetyczna. No i pachnie tak naprawdę pięknie i delikatnie, także dzisiaj po prostu zapalę sobie świeczkę, zjem sobie moje leczo przy tym piątkowym wieczorze i włączę sobie ostatni odcinek Ginny i Georgie, bo został mi tak naprawdę jeden odcinek i powiem Wam, że to, jaki jest zwrot akcji w tym serialu i to, jak uważam, że jest przepięknie zrobiony, jak dobrze grają aktorzy, jak przedstawione są różne problemy. Mamy tam tematy, które według mnie są naprawdę ważne, właśnie takie związane z emocjami, z chorobami, właśnie tam było z depresją, takie relacje międzyludzkie, także oprócz samej fabuły naprawdę uważam, że wprowadzili tam przepiękne wątki. I jestem po prostu ciekawa, jak ten sezon się skończy. Jeśli też oglądacie Ginny i Georgia, to możecie mi dać znać. A ja idę teraz zjeść moje leczo i chillować. Mamy mój ciepły, rozgrzewający posiłek, czyli coś, co akurat na dzisiaj potrzebuję bardzo. Zobaczymy, jak to wyszło. Bardzo mięciutkie warzywa, także super. Dodałam tutaj chyba też kabaczek, tak to się nazywa, takie żółte. Nie wiem do końca, wzięłam po prostu coś, co leżało koło cukinii, bo byłam ciekawa smaku tego. Bakłażan, mamy tutaj właśnie też, jak ja wspomniałam, bataty, więc to wszystko jest takie bardzo delikatne i miękkie. Dałam też czosnek, żeby trochę podbić smak, do tego przyprawy grill ziołowy, sól i słodka papryka i to wszystko. Dodałam też trochę sosu bolognese, bo tylko taki miałam, ale uważam, że tutaj zwykła passata pomidorowa byłaby lepsza. Ja to wszystko gotowałam trochę w wodzie, więc dodałam odrobinę tylko tego sosu, żeby to po prostu zagęścić i był ten sos bardziej pomidorowy. Dzień dobry. Mamy poniedziałek, 8 rano. Właśnie się zbieram, bo słuchajcie, do Holandii przyjechała moja mama, więc mam drugą zmianę i robimy sobie wspólny shopping. Co prawda wyjeżdżam o 13, więc do tej pory mamy czas i dzisiaj zabieram ją do Intra, ale tym razem nie do Intra tutaj w Almelo, tylko do takiego naprawdę sporego Intra, w którym sama byłam tylko raz i bardzo się cieszę, że tam jedziemy, bo chętnie też pooglądam ja sobie jakieś fajne rzeczy, żeby też dla Was coś ponagrywać. Jest to taka wielka kwiaciarnio Ikea, ja to nazywam, bo tam jest dosłownie wszystko. I jak oglądacie mnie od dawna, to wiecie, że ja dosyć często jestem w Intra, piję tam też przepyszną kawę, ale też wydaje mi się, że mogliście zauważyć na okres grudniowy, taki świąteczny, jak przepiękne są tam rzeczy i naprawdę można tam dorwać tak cudowne dekoracje do domu, jakieś poduszki, wazony, ale też właśnie jest mnóstwo pięknych roślin, także zabiorę Was dzisiaj tam ze sobą, bo jutro jest taki plan, że albo jedziemy z moją mamą do Kringlopa, Albo najpierw do centrum, a w środę do Kringlopa, bo moja mama do środy zostaje, także chcę też po prostu ten czas z nią wykorzystać na 100%, pokazać jej fajne miejsca. Ona bardzo właśnie chciała iść do Kringloopów, żeby popatrzeć sobie za jakimiś dodatkami do mieszkania i tak dalej. Przy okazji może jakimiś ubraniami, więc ja na pewno też z tego skorzystam. I co? Stwierdziłam, że zabiorę Was ze sobą, spędzicie sobie takie 3 dni ze mną i z moją mamą. Nie wiem, czy rozdzielę to na 2 filmy, czy na jeden. Zobaczymy. Nie wiem, ile mi wyjdzie materiału, ale dzisiaj po prostu nie mogę się doczekać, bo wiem też, jak moja mama bardzo kocha kwiaty i jak często jej coś właśnie z moim tatą przywoziliśmy z Intra, a sama nigdy tam nie była. Właściwie była raz kiedyś, ale nie w tak dużym, także nie mogę się doczekać też emocji sprzyjających temu wydarzeniu u niej. Przy okazji zrobiłam sobie dzisiaj na taki wałek włosy i spałam w tym ogólnie, także zobaczymy, jak to wyjdzie, bo chciałam mieć takie dzisiaj trochę pokręcone i dostałam w ogóle to od mojej mamy na Dzień Dziecka, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Włosy mają być niby takie naprawdę fajnie pokręcone. Ja zawsze sobie robiłam ten patent tylko, że na pasek od szlafroka, chyba nawet z Wami to testowałam. A dzisiaj dla odmiany już tak profesjonalnie można by powiedzieć. Nakładam jeszcze tutaj trochę rozświetlacza tylko. W ogóle dzisiaj jest 30 stopni, słuchajcie, i akurat tak cudownie się złożyło, że te 3 dni, co moja mama będzie, ma być tak cieplutko, po 35 stopni nawet, także no już nawet nie wiem, czy to nazwać cieplutko, czy już po prostu skwarem, ale myślę, że lepiej, że jest taka pogoda, niż żeby miało padać, jak przyjedzie, więc bardzo się cieszę, że jest taka pogoda, naprawdę. Jeśli będziemy szły do centrum, to chcemy iść do takiego sklepu Hema. To jest coś a la Home and You z Homlą. Powiedziałabym, że to jest taki polski TK Maxx, coś takiego. O, bardzo bym właśnie to porównała do TK Maxa. I tam naprawdę ja ogólnie jak byłam, a byłam raz, przepadłam. Nagrywałam wam film z tego dnia i z tego sklepu, także dawno tam nie byłam i myślę, że z moją mamą tam zakupy będą na pewno udane. Wczoraj sobie w ogóle zrobiłam brwi henną, więc mam takie ciemniejsze, ale jeszcze trochę tutaj podkreślę, bo zawsze mam jeszcze jakieś ubytki mimo wszystko. Teraz mam takie wielkie te brwi, ale wolę mieć takie ładnie podkreślone, niż jakbym w ogóle miała ich nie mieć. Także trochę podkreślimy, trochę tutaj nałożę sobie tego żeliku i praktycznie zaraz wyjeżdżam po moją mamkę. Także fajne wydarzenie, bo jeszcze właśnie przed urlopem, bo to jest mój przedostatni tydzień, mam drugą zmianę, idę pełny tydzień i moja mama mi ten czas umili, a przyszły tydzień idę tylko 4 dni i zaczynamy urlop.
Moje rzęsy to już w ogóle prawie wszystkie mi wypadły, ale stwierdziłam, że się tym nie przejmuję, bo jednak uważam, że bez rzęs też wyglądam dobrze. Co prawda, no na razie mam jakieś tutaj resztki, ale też na te rzęsy już się umówiłam w Polsce. W ogóle umówiłam się też już do fryzjera, bo powiem Wam, że widzę, że już mam taki odrost, tak mi szybko włosy rosną, a jednak chcę jeszcze bardziej je rozjaśnić, bo ja się naprawdę, słuchajcie, wiem, że może to się nie każdemu podoba, ale ja się naprawdę fantastycznie czuję w takich jasnych włosach. Dużo lepiej niż jak mam swoje naturalne, takie naprawdę taki ciemny blond i oj. <laughs> I wydaje mi się, że po prostu warto iść tak za głosem swoim i dlatego po prostu postawiłam na taki jasny blond i chcę właśnie jeszcze bardziej go rozjaśnić przed wakacjami. Trochę za nisko sobie dałam dzisiaj ten rozświetlacz. Jakoś mi tak uciekło. Dobra, rozpuścimy te włosy. I przy okazji Wam powiem, że taki przyjazd mojej mamy motywował mnie przynajmniej do sprzątania, bo słuchajcie, w ostatnich dniach, ostatnie 2 dni byłam po prostu wyjęta z życia, bo przez to, że właśnie dostałam tą miesiączkę, wymiotowałam, miałam taką migrenę, że po prostu nie mogłam spać, zimny okład w ogóle na głowę i no 2 dni totalnie wyjęte z życia i moje pranie tutaj w tym kącie stało chyba z 3 dni i tak naprawdę wczoraj dopiero zaczęłam się lepiej czuć, więc miałam też taką większą motywację. No i co? No i posprzątałam, nie? Więc jeśli moja mama będzie chciała tutaj zobaczyć mój pokój, to przynajmniej mam tak w miarę czysto. I myślę, że taki przyjazd rodziców, nawet jak się ma jakieś już mieszkanie czy coś, to jest zawsze dobra motywacja do sprzątania, bo zawsze wtedy wiadomo, każdy szybkie sprzątanie, jakieś gotowanie i tak dalej. Dobra, ale teraz najważniejszy element. Zobaczmy, jak moje włosy. Powiem wam, że fajnie. Jeszcze sobie trochę rozczeszemy. Ale już widzę, że nie mam lakieru do włosów, ale widzę, że one będą fajnie się trzymały. Bo jak robię sobie Dysonem, to te loki są piękne, ale one się długo nie trzymają. A tutaj widzę, że ten efekt będzie po prostu długotrwały. Tutaj mi się trochę tak grzywka śmiesznie pokręciła. Dosłownie pokręcił mi się taki jeden lok, widzicie to? <laughs> Ale to nic, to nic. Także bardzo fajny efekt, już mi się podobają te włosy. No i co, jestem tak naprawdę gotowa. Zbieramy się.
Ale ładne hortensje. Też ładny kolor mają. Boże, ile tu ich jest. Nie wiem, czy to nie są takie, jak tam widziałaś u jakiejś sąsiadki. Wazon w paprykę. Truskawkę. Tu mamy takie małe cytrynki, pomidory. Tutaj, słuchajcie, konewka w bakłażana. I takie malutkie doniczki w cytryny i w pomarańcze. Dużo takich warzywek. Świetnie to wygląda, nawet jest taka ozdobna sałata. Wiosennie. Ale ten taboret w kiwi to wymiata ogólnie. 60 euro kosztuje. No letni vibe ma taki. Nie no, sztos jest ten arbuz. Takiego bym mogła sobie postawić na ogródku. I bym sobie arbuza jadła na tym arbuzowym <laughs> foteliku. Też ładny. Mi się podobają takie właśnie plażowe. One mają taki, że od razu mam taki relaks. Ten mi się wydaje taki ten, że te liście ma takie, jakbym normalnie mogła to dotknąć. Fajnie pasowały do jakiegoś takiego wiejskiego domu. A jakbym miała wybrać dla siebie, to bym poszła w coś takiego. Taki ładny odcień.
To jest ala wazon też, nie? Z tą myszką Miki. Nie no, ten Stitch to wymiata. Ja mam zdjęcie z takim Bambi. Ej, normalnie jest głowa tej. Dzwoneczka. Ale nie, ta jest fajna. Sztos ogólnie. Jak do kościoła. Star Warsy dla taty. Ale sztos ogólnie.
Ale fajne te pufy są.
Te kubki też fajnie wyglądają. Ciekawe, ile to kosztuje. 30 euro za jeden talerz. Nieźle. Taki boho. Przepiękny ten parasol. I ten też taki wielki. Różowy termosik. Z ptaszkiem. Nie widzę tutaj tych wazonów. Ej, SPF 50 taki wazon. Ale te truskawki fajne. Ten takim niwejką to. Jakieś imprezy. Taki dzbanek na lemoniadkę czy na coś.
A to jakie fajne, patrz.
No. Tu w ogóle jest cały taki brzoskwiniowy zestaw, nawet są jakieś takie. I te cytryny też fajne, ten pojemnik w ogóle. Ale nie, ale to jest super tu. Tu można takie gotowe komplety też kupić jakieś na prezent. Ten ananas jest sztos.